Dzień dobry kochani, witam Was na drugiej lekcji tańca. Nazywam się Monika i wraz z Domem Kultury Błonie zapraszam Was dzisiaj do hip-hopu rapu. Taniec troszkę bardziej może dla chłopców, ale dziewczyny jak najbardziej też uwielbiają. Więc kochani, zabieramy się do pracy, wstajemy, sprawdzamy, czy mamy miejsce. Więc zacznijmy od złączonych nóg. Mamy sklejone stopy, kolanka. Jeżeli będę mówiła w tym tańcu, że mamy ręce, to ręce będą robiły jeden ruch. Będą falowały. Od boku krzyżują się. Luźniutko. Bok, krzyżujemy, bok, krzyżujemy, bok, krzyżujemy. I one będą sobie tak swobodnie nam falowały. A na ten moment zaczynamy od rączek z tyłu. Ręce mamy z tyłu, tak żeby Wam nie przeszkadzały i skupiamy się na nogach. Pamiętajcie, że hip hop rap wymaga od nas wielkiego luzu. Bujamy się. Więc zaczynamy od kolanek. Cały czas zginamy kolana. Podwójny, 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 podwójny. I do tego bujamy się. Zaczynamy od prawej strony dwa razy. Raz, dwa, teraz lewa. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Świetnie. A teraz będą kolanka pojedynczo. Próbujemy je troszeczkę skierować raz w prawo, raz w lewo. I do tego dodajemy nasze rączki, czyli luz. Pełen luz, one sobie opadają. Świetnie. No więc mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No to teraz połączmy nasze kroki. Mamy ręce z tyłu, żeby nam nie przeszkadzały i podwójnie kolanka. Prawa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i na luzie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 i powtarzamy do tyłu ręce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8. Pojedynczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8. Świetnie. Zbieramy ręce do tyłu i teraz troszkę ruszymy się z miejsca. Mamy krok, złącz, krok, złącz, krok, złącz, krok, złącz. Kto był na wcześniejszej lekcji i brał z nami udział, na pewno ten krok pamięta. Najpierw zrobimy go bez rąk, czyli rączki mamy z tyłu, za plecami schowane, nie przeszkadzają nam, same nogi. Prawa, złącz, lewa, złącz, prawa, złącz, lewa, złącz, a potem dokładamy ręce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Super. Powtórzmy od początku. 3, 4.
Podwójny, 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 podwójny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jeszcze raz. Podwójny, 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 podwójny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Świetnie, to teraz zapraszam z muzyką. Dobrze, no to następny krok. Zaczynamy od rąk. Piąsteczki i mamy lewa strona, góra. Robimy takiego siłacza, tylko poproszę, żeby rączki były w moją stronę. Prawa, siłacz. Lewa, siłacz. Prawa, siłacz. Świetnie. I teraz dokładamy nogi. Nasz ukochany krok. Krok, złącz, krok, złącz, krok, złącz, krok, złącz. I teraz, kochani, jeżeli idziemy w prawą stronę, ręce zaczynają w lewą stronę. Uwaga, 3, 4. Spróbujemy. Krok, złącz. Krok, złącz. Krok, złącz. Krok, złącz. Świetnie. Ręce dalej pracują tak samo, a my spróbujemy się lekko skręcić. Czyli nie robimy kroku do boku, tylko bardziej skręcamy bioderka. Bioderka idą w bok. Bok i złącz. Bok i złącz. Bok, złącz, bok, złącz. I próbujemy z rękami. Ręce zostają tak samo. Lewa, siłacz, prawa, siłacz, lewa, siłacz, prawa, siłacz. I uwaga ze skrętem. Bok i przodem. Bok i przodem. Bok i przodem. Bok i przodem. No to teraz spróbujmy połączyć te dwie ósemki. 3, 4. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I ze skrętem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Teraz spróbujemy z muzyką.
Świetnie, kochani, jestem pewna, że Wam się super udało, więc przechodzimy do następnego kroku. Uwaga, ręce tak jak były, luźniutko. Bok do siebie, bok do siebie, bok do siebie, bok do siebie. A teraz troszkę komplikacji w nogach. Robimy krok do boku, w prawą stronę, lewa noga na półpalec. Lekko się skręcamy. Odstawiamy, skręcamy teraz prawą. Prawa, lewa, lewa, prawa. Prawa, lewa, lewą stawiamy. Prawa na paluszek, prawa dół, lewa na paluszek, lewa dół, prawa. Ok, spróbujemy same nogi. 3, 4. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeżeli ktoś się czuje już na siłach, możemy połączyć z rękami. 3, 4. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeśli nie czujecie się na siłach, możecie ręce schować do tyłu i zrobić same nóżki. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Świetnie, następny krok. Jestem pewna, że nie muszę Wam tłumaczyć. Jest to krok z gry bodajże Fortnite albo Swish, jaką nazwę znacie. Rączki mamy w piąstki, chodzą sztywno raz z prawej strony, raz z lewej i do tego mamy ruch bioderek. Czyli mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I powtarzamy naszą wcześniejszą ósemeczkę, czyli krok bok, pyk, paluszek, ciach, pyk, bok, pyk, bok, pyk i jeszcze raz swish. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I super, zapraszam Was teraz z muzyką.
Kochani, jesteście znakomici. Jestem pewna, że idzie Wam świetnie. To teraz możemy to połączyć, czyli dodajemy chwilkę pauzy i powtarzamy wszystkie kroki od początku. Chciałabym, żebyście zakończyli nasz układ jakąś fajną pozą hip-hopową. Może być tak, może być tak, jak tylko chcecie. Pełna dowolność. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszą lekcję.